Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną. A gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, bardzo często słyszymy to słowo, kiedy mamy wspomnienie jakiegoś męczennika. Dzisiaj wspominamy świętego Wawrzyńca, diakona, męczennika, który był palony na kracie, przypalany, aż oddał życie. Kiedy zarządzał dobrami Kościoła w Rzymie, wtedy zażądano od niego, żeby bogactwa Kościoła oddał cesarzowi, Cezarowi. Jednak, co się okazało, przyprowadził biednych, ubogich, chorych i pokazał to władcom i powiedział: to są właśnie skarby Kościoła. Takim skarbem Kościoła jest służba. Służenie tym, którzy są w potrzebie. Służyć to inaczej żyć. W tym małym ziarnku pszenicznym jest ukryte przedziwne życie. To życie, które jakby wydaje się, że wrzucone w ziemię, ginie, umiera. Ale nie umiera na darmo. Wydaje plon, nawet stokrotny. I to jest przykład życia świętych, którzy żyli i służyli Chrystusowi. Służyli Chrystusowi w drugim człowieku i przez to, kiedy oddawali życie śmiercią męczeńską, oddając swoje życie za przyjaciół, za braci, za Chrystusa, otrzymali życie wieczne. Można by powiedzieć, że w tej służbie, w tym oddaniu życia była ukryta wielka moc. I w naszym życiu możemy odkryć taką właśnie wielką moc w tym, żeby nie tyle to życie przeżyć, ale to życie żyjąc oddać. Tak jak świeca, która płonie, daje światło, ale się spala, ale zostawia wiele światła.
Dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas do tego, żebyśmy zobaczyli perspektywę nieba. W niebie są aniołowie, święci i wszyscy uwielbiają Boga Ojca przez Chrystusa w Duchu Świętym. A dzisiaj Pan Jezus mówi, że ten, kto służy Chrystusowi, będzie miał taką godność, że sam Bóg Ojciec go uczci. Czy to nie jest wielka godność? Być uczczonym przez samego Boga Ojca. My często mówimy o uczczeniu Boga, oddawaniu Mu czci, ale widzimy, że Bóg ma szczególną słabość do tych, którzy służą Chrystusowi. Tak jak Bóg mówi do swojego Syna, to jest mój Syn umiłowany, który mam upodobanie, Jego słuchajcie. Również wobec tych, którzy służą Chrystusowi, Bóg Ojciec podobnie powie, to jest mój Syn umiłowany, to jest moja umiłowana córka. Zapraszam. Jestem Ci niezmiernie wdzięczny za to, co zrobiłaś, co zrobiłeś dla mojego Syna. Moi drodzy, to jest piękna perspektywa. Ale żeby wejść w tę mentalność Jezusa Chrystusa, potrzeba nam nawrócenia. Bo jakże często pojawia się taka mentalność pretensji, protestów, żądań, praw. Brakuje tutaj służby. Raczej domagamy się, żeby inni nam służyli, że za mało nam służą. A jednak Pan Jezus dzisiaj próbuje nam pokazać inną perspektywę, że więcej radości jest z dawania niż brania i więcej jest życia w takim oddawaniu życia, niż tylko w przeżywaniu i konsumowaniu życia tylko i wyłącznie dla siebie. Moi drodzy, przez wstawiennictwo świętego Wawrzyńca przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.